P M Inwestor Zastępczy to profesjonalna firma zajmująca się projektowaniem, zarządzaniem i nadzorem nad realizacją inwestycji budowlanych. W tym filmie przedstawiam nasze doświadczenie i osiągnięcia w zakresie projektu Centrum Logistycznego City Logistics Warsaw. Projekt ten był wyjątkowo wymagający i skomplikowany, ponieważ już jego lokalizacja w dużym mieście wymagała wielu więcej uzgodnień. Dodatkowo obiekt wymagał wielu zmian i dostosowań do potrzeb inwestora i najemcy, a także szybkiego i sprawnego uzyskania wszystkich niezbędnych decyzji i pozwoleń od warszawskich urzędów. Ten z pozoru prosty obiekt, zlokalizowany na warszawskim Targówku, może wydawać się mało ambitny. To po prostu budynek na planie prostokąta z płaskim dachem o powierzchni użytkowej ponad trzynastu tysięcy metrów kwadratowych. Jednak jeśli przyjrzymy się szczegółom, okazuje się, że już tak prosto nie było. Dlaczego? Nasz dział projektowy przykłada największe znaczenie i nacisk na projektowanie użytkowe. Na początku poznajemy cel naszego partnera biznesowego, w tym przypadku jednego z największych deweloperów przemysłowych, Panattoni Europe. Model biznesowy naszego klienta polega na tym, że w najkrótszym możliwym czasie należy przygotować powierzchnię dla najemcy, dokładnie taką, jaką on potrzebuje dla rozwoju swojego biznesu. Pierwszym wyzwaniem dla nas było szybkie uzyskanie decyzji środowiskowej. W Warszawie każdy termin krótszy niż dwanaście miesięcy to jest bardzo szybko, ale tak, aby ta decyzja środowiskowa była jak najbardziej uniwersalna. Na tamtym etapie jeszcze nie znaliśmy docelowego najemcy, czyli tak zwanego end-usera. Oczywiście nie wspominam już o całej masie innych pozwoleń i uzgodnień, takich jak pozwolenia wodnoprawne czy uzyskanie dostępu do pełnej infrastruktury zasilającej i drogowej. Powstanie obiektu poprzedziło opracowanie przez nas trzech projektów budowlanych i uzyskanie trzech pozwoleń na budowę. Ostatnie pozwolenie na budowę było dla naszego zespołu ogromnym wyzwaniem. Mieliśmy niespełna dwa i pół miesiąca na przygotowanie dokumentacji projektowej i uzyskanie nowego pozwolenia na budowę. Co tutaj było najtrudniejsze? Z czym musieliśmy się mierzyć? Tak jak na początku wspomniałem, obiekt sam w sobie nie był trudny. Jednak terminy, szczególnie trzeciej decyzji pozwolenia na budowę, wymagały wiele uwagi, dobrej wielopoziomowej komunikacji i zaangażowania. W tym przypadku zadziałał nasz partnerski proces przejrzystej współpracy z Urzędem Architektury Dzielnicy Targówek. Stały kontakt pozwolił na uzyskanie szybkiej decyzji. Tempo na przygotowanie projektu było zabójcze, ale przyniosło oczekiwany efekt. Mimo tak skróconego czasu projekt był wykonany bez braków, stąd w krótkim czasie otrzymaliśmy ostatnie niezbędne pozwolenie na budowę.
Zapraszam do odwiedzenia naszej strony p m org kropka p l, gdzie można dowiedzieć się więcej o naszej roli projektanta, inwestora zastępczego lub nadzoru inwestorskiego. Serdecznie zapraszam. Andrzej Przesmycki.